Siemka, tu jaco90lek, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Fable Zapomniane Opowieści. W poprzednim odcinku uratowaliśmy archeologa, którego strzegły demoniczne drzwi, które mają na imię Hits. Tak. I teraz zobaczymy, czy coś możemy sobie dodać tutaj. Tak fajnie. Jakiś czary czy coś. O, coś tam będziemy mogli dodać. Odporność, nie chcę odporności, pierwsza odporność. Umiejętności, przebiegłość, nie chcę przebiegłości, pierwsza przebiegłość, wola! Magiczna moc plus 2 sobie zrobimy. Dobra, nic nie chcę więcej. Zobaczymy teraz naszą misję, jaką mamy nową. Biały wilkołak. Ho, ho. Dobra, przyjmij misję, bez żadnych pochwałek, przychwałek, pochwałek, la la la. I lecimy, tylko L, biały wilkołak, Sękata Polana. Sękata Polana jest koło lasu wiedźm, bo tutaj jest las wiedźm, Witchwood. Więc się przeteleportujemy do lasu wiedźm. Teleport w lesie... Ej, nie. Zobaczymy, gdzie będę miał najbliżej. Tak, muszę się przeteleportować do lasu wiedźm. I dopiero z lasu wiedźm będę mógł dojść do Sękatej Polany, gdzie będę strzegł przed białym wilkiem. Mam nadzieję, że strzałka będzie mi pokazywać drogę. Tak, pokazuje mi drogę. Spoko. Po drodze oczywiście są bandyci, za których dostanę jakieś... Ciekawe, jaką karmę dostanę. Czy dostanę w ogóle jakąś karmę za to? Ej no, ale mnie siekają! Ej, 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 ale bym niedługo padł. Ej, czemu oni są tacy silni? No kurde! Aha, no, no tak, ja czary mam, poczekajcie, ja mam czary. Fuck you. Ja mam czary, muszę... Jak miałem szarża, dobra, szarża. No kurde. No dobra, no niby coś tam mi poleciało. No i dostaję dwa karmy. To było wysysanie i... Co to jest to oko? Aha, dobra, to będę miał to. Będę sobie życie z nich wysysał i kiedy mi się będzie chciało i będę mógł się zamieniać w super zmutowanego kolesia. To znaczy ten... Wściekłość, o. A, ale troszeczkę... No, a, jeszcze ten koleś jest. Dobra, rozwalimy go sobie. O ja, ej. Dobra, spieprzamy, bo... Ale mało mi ci się teraz, jak jestem tym dużym. Spieprzamy, bo mnie zaraz zabije. Kiedyś będziemy musieli go w końcu rozwalić. No kurczę, odmieniłem się i teraz będę dostawał ciężko. Nie, chociaż jak jestem tym większym, to wolniej biegam i dlatego mógł mnie trafić. Dobra. Głazy w lesie wiedźm. No.
A zbyt dużo tego życia im nie wysysam. Zauważyłem. To są demoniczne drzwi, a to jest te... Co to są za... Bandyci?
Feels like we've been stuck here for ages. Sure is boring. Hope we can go.
Aha.
Keep your eyes peeled.
Oni chcą wrócić do obozu. Dobra, nie no, idziemy dalej. Nie zajmujemy się nimi. A to co to jest? Uciekasz?
Hey, will you help me beat up this rich trader? He's cornered.
Spoko. Gdzie jest ten kupiec? Dobra, lecę z tobą. Pobiję i on ma pełno towaru i go pobijemy. <gasps> Jupi. Będę bogaty! I dostanę tą karmę.
Over here, quick! I had no choice.
I gdzie on jest? Gdzie jest ten kupiec? Wszystkich tutaj, patrzcie, pięknie. O kurde. O kurde. Skąd się ich tyle tu pojawiło nagle? Ej, no pomóżcie mi bić. O, złodzieje mi pomagają chyba. Albo są przeciwko mnie? Czemu są przeciwko mnie? A nie, pomagają mi. A, dziękuję, to są bandyci, nie złodzieje, sorry za przejęzyczenie. O kurde. Ale idzie mi... Potków mi idzie dużo. Schodzi. Dobra. Dalej, rozwalcie go bandyci. Dziękuję wam. Thank you.
Wonder where that guy got.
Ja też się zastanawiam. Gdzie on poszedł i co? Okłamałeś mnie.
They blackmailed me into tricking you. There was nothing I could... But thanks for giving me the benefit of... Here, have this.
Fiołka zmartwychwstanie, a ty giniesz. Fuck you, fuck you. No i dostałem jeszcze plus 60, no bez przesady. Plus 60 dobrej karmy dostałem, ja chcę go zabić teraz, bo mnie oszukał. Głupi dziad. Jak go tu nie będzie, nie? I szantażem jest. Ja. I teraz będę miał takie pewnie, że kilka ludzi mnie będzie... Że po prostu wszędzie pułapki będą na mnie rozstawiać. Domyślam się, że tam, gdzie będą bandyci, w sensie, że bandyci, no tutaj dwóch bandytów akurat stało. No to będę, to tam będą jakieś szantaże, mi się wydaje, no tak. Żeby mi bandyci po prostu pomagali. O, tutaj są jacyś kupcy. A, wszyscy uciekają ode mnie, tak? No dobra. Tak, chcę być interes.
You're sure to find something to suit you.
Co mogę kupić? Kup przedmioty, eliksiry. Zdrowia, kup maksymalną ilość, dobra, idziemy sobie. I kasy straciłem troszeczkę. Tutaj się fajnie coś na czerwono się świeci. I mam rogi. Ha, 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 mam rogi. Czekajcie, zobaczymy. Nie, F7. Jakie tam zestawy, bo tutaj... O, tu jest... Mroczny strój ze skóry i to jest plus 149 arma, a ja mam założony woli. No dobra, nie no. Założymy to, żeby mieć więcej arma trochę, <clears throat> bo jak widzieliście, nas siekali nieźle. Ci, kurde, bandyci.
Uciekaj! O Jesus. Jakoś nie chciało mi się ich zabijać. Ale tak jakoś w myślach, gdzieś w głębi myśli miałem. Zabij ich! Jacek, zabij ich! Ale nie zabiłem ich. Bo mi się nie chciało po prostu. Sękawa, ja powiedziałem sękata wtedy. To Sękowa Polana. Chyba że tu źle napisali. Tutaj też wszyscy będą ode mnie uciekać. No dobra. 6200 zł dostanę. Jak będę chronił ich przed jakimś durnym białym wilkołakiem. Mam nadzieję, że ten biały wilkołak jest cienki i ustawię sobie super mega w dupę dobry czar, żeby później go rozwalić. I coś tu jest. A tam wilkołak zwykły. Czy tam, nie wiem co to się... Nie wiem jak to się nazywa. Patrzcie to. No uciekł akurat, no super, a to trzeba przytrzymać. A, spoko. Pamiętam chyba ten quest. Tutaj sobie teleport wezmę.
Kill us all! They'll kill us all!
Ej, aha. Ej no, ej, to jest chamskie, nie?
They won't let us in! We'll be
No otwórzcie! Ała.
There's nothing I can do.
Chyba że szarżę wezmę, bo mnie wkurza.
It's too late.
Kurde, szarża, szarża, muszę wziąć szarżę, bo... O, ej, no jak mogłeś nie trafić? No ziomek! Dobra, szarża. Bo szarżę to walnę szarżę i będzie leżał i później będzie czas. Ej no wpuśćcie. O, jest, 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 gdzie on jest? I leży i patrzcie to, on wstanie? Nie no, dobra, nie wstanie. <laughs> Dobra, i wstawaj. I dostanie combo. I znowu stun. I teraz wstanie i... Pua! I teraz sobie... Dobra, uciekł. Tchórz. Tchórz, głupi tchórz. Głupi wilkołak. I leży. I headshot. A teraz stuna ma i teraz go sobie pokopię i już nie żyje. Tadam, tadam i plus 2 do dobrej karmy dostałem. No ile ich tu tych wilkołaków będzie? Dobra. A, pięknie dostał! Z tego, ze świecącego się młota. Widzę, że błyskawica też ich otumania tak jakby. No ej no, o, nie żyje. Ile jeszcze tych wilkołaków będzie? Jeszcze pojedynczo będą zawsze tutaj do mnie przychodzić. No ej no, nie tego! Zostaw, nie bij go! O, fuck you. Znowu gdzieś uciekł tchórz. Jak to wilkołak? Wilkołaki są tchórzami! Ha! Fast hand!
Jeb, pięknie. I jeszcze raz. Pięknie! I już nie żyje. I kolejny Ej, nie, nie przyszedł kolejny wilkołak. Jej! Jestem! I'm so... Nie, I'm awesome!
I guess it's safe to let you in now. But hurry up.
Dobra, no to wpuszczaj mnie!
There could be more of them out there.
I tak rozwalę im tą całą ich wioskę głupią, małą i tak. Więc zrobię błąd mnie wpuszczając. Ej, tutaj są takie drzwi, a cała brama się <laughs> otworzyła, no bez przesady.
Bloody Balverines! In all my years as chief, I've never seen anything like it. We might have had a chance, but these damn things follow a white Balverine.
Przepraszam.
It comes into our village and kills whoever it wants.
No a teraz będę walczył z tym białym wilkołakiem, tak?
I can hear something now. It must be attacking the warehouses at the bottom of that hill.
Ale straszny! O, przynajmniej tego można otumanić. Aha, i to się go się bierze na uderzenia, tak? I teraz ucieknie, spieprzy. Chociaż nie. Bije go, bije go, może mu jakieś życie zjadę. Dobra. Uciekł, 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 uciekł. I teraz przyjdą małe wilkołaki, tak?
That thing's skin is too tough, even for you. We had a great hunter in Knothole Glade once. He died fighting the last white Balverine.
O nie.
His wife still lives in one of the houses up at the top of the hill.
Teraz pójdę po jakiś miecz pewnie.
If anyone knows how to hurt that bloody thing, it'll be her.
A nie. Zdradzi mi tajemnicę, jak zranić tego głupiego wilkołaka. I ja mam tutaj iść, tak? Do żony jego. Do tego kolesia, który kiedyś rozwalił białego wilkołaka. To znaczy próbował rozwalić białego wilkołaka, ale zginął. I co to jest? No dobra, no i co? Odwiedź żonę myśliwego. A gdzie jest myśliwy? Kurde. Może w jednym z tych domów? Chociaż nie wiem, bo ich nie otworzę. Na szczycie tej góry mieszkała, tak? Powiadasz. Może tutaj? Żona myśliwego. Żona, żona, żona. No kurde. Weź się. O, skrzynka, otworzę sobie skrzynkę. No, weź, nie mogę wejść. Muszę schować może młot. Ej, nie mogłem wejść po prostu na schody. Jakiś, nie wiem, co to było. Buty z kolczugi. Haha, to poczekajcie. Buty z kolczugi mi powiadasz. Plus 8. Straszność plus 2. A, pięknie, dobra. Mam buty z kolczugi, mam trochę więcej arma. Spoko i teraz... Chociaż na straszności mi nie zależy tak bardzo, bo tak jestem straszny. Może coś, co daje... A nie, no to na razie mam założone najlepszy strój, jaki można mieć jak na razie. O, tutaj jest jakiś dywan. Nie mogę tego, nie mogę z tym nic zrobić. Duszę tab, nic nie mogę. Nawet przecież ich przytrzymuję, też nic nie mogę. Mogę coś okraść? O, skrzynka. Nic nie znajdujesz nic ciekawego, dobra. Teraz trzeba szukać tą babę, żonę. Przepraszam za słownictwo, że obrażam dziewczyny. No ale no trzeba...
Nie, nie mogę tego rozwalić, no super. A, dobra. Kurde, gdzie jest ten? Idę znowu z nim pogadać, może mi powie znowu, gdzie jest ta żona, bo tak za bardzo go nie słuchałem. Dalej. Może tutaj ten koleś tutaj będzie coś wiedział. Bart. Bart to jest ten, co gra na gitarze, nie?
Greetings, hail. I am, you see, I sing you song. It really isn't.
Fuck you. Nie.
Fine.
Fine. <laughs> Idę jeszcze się zapytać zioma. Szamana. Jak znaleźć tą kolesinę.
You need to go and talk to the hunter's wife at the top of...
W górnym zakątku miasta, dobra. Znajdę żonę, to wiecie, odetnę, bo robię cięcie. No da, da, tam. Ej, zaatakował mnie znowu wilkołak! Kurde! No. I odciąłem, ale jeszcze żony nie znalazłem, więc... To się chyba robi ciemno i... Jak będzie dopiero dzień, jak będzie dzień, to pewnie będą drzwi otwarte i będę mógł wejść do chaty. Jak skóra jest twarda, no patrzcie, jak napieprzam w niego, nie? Wytrzymały skurczybyk, dobra, idę sobie, on sobie ucieknie. Dobra, jak znajdę żonę, to... Gdzie on uciekł? On zniknie teraz? O, super, znikł.
The damn thing was just waiting for you. How could it going?
Aaaa! Yeah! Dobra, znalazłem żonę.
It was you again, wasn't it?
<laughs> Dobra.
I didn't want to hurt it, but this time he's gone too far.
What the blazes are you talking about?
The White Balverine. It's my husband. Or it was, once. He was bitten by the Balverine he killed. And slowly, he turned into the creature he hunted for so long. For a while he could control himself. But anything that was left of my husband is dead now.
No, dalej. Znowu wilkołak.
That's the damn horn. It must be attacking again.
My husband used silver weapons to hunt the last white Balverine. Please take this.
Będę miał srebrną broń.
End his
Oho, zwiększenie... Aha, kurde. Dobra, to teraz muszę ulepszyć swój mod, jeżeli dobrze się domyślam. Mod, ulepsz, zwiększenie mocy srebra. Dobra. Tyran, tyran. Szybko, wilkołaku! Jestem twym pogromcą, któryś jesteś mężem twojej żony, lol, bez sensu to było. Gdzie on jest? Tutaj. I co, i teraz będzie koniec? 5 razy go uderzę i... No i co? Dalej giń! Uderzam cię z mocy srebra!
That Balverine will think twice before attacking us again.
We've got it on the run! We can hurt it! We can kill it!
Yeah! Yeah!
Folks say it lives by Witchwood Lake. Come back with its pelt, and I'll reward you.
Dobra, idę. Idę do lasu wiedźm i go rozdupcę. I będę miał jego skórę i przyjdę po nagrodę 6300 złota! Dobra. Wiem, że się staluje, ale trzeba jakoś liczbę 149 widzów zachować. Dam, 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 dam. Teraz mi się świeci na, jak się ten kolor nazywa? Na pomarańczowo i na niebieską się świeci teraz młot. Jupi. Tak mi się po kolei mieni. Można zauważyć przecież nawet. O nie, on się kąpie. Dobra, pominę demko. On się kąpie i teraz już jak widać on ma życie. Pewnie będą mnie atakować inne wilkołaki. A z łuku go chyba nie będę mógł trafić, nie? Bo nie mam mocy srebra w łuku. Ej, zmarnowałem mu życie troszeczkę. Gdzie jesteś, wilkołaku? Yeah! Ale silny skurczybyk, chociaż nie. No, 4 razy go uderzyłem i teraz przyjdą małe wilkołaki, tak? Jupi, wiedziałem, skąd ja to mogłem wiedzieć. Może jestem jasnowidzem. No i teraz... Ile będzie tych wilkołaków, no bez przesady? Lol. Co jest? I jeszcze kolejnych zawoła. A ja go... Zanim zdążą przybiec, ja ich rozwalę. Ja go rozwalę, chociaż nie. O kurde. Giń! Giń! Gincie! Kurde, fuck. O, nie żyje. Łeb białego wilkołaka. Ale ja chcę... Ja miałem skórę przynieść, nie? Ile tych wilkołaków? Uuu! Kurde, spieprzam, spieprzam. Chociaż nie, rozwalę sobie ich. Dam radę, nie będę taki... Nie będę ciota. O! Jak na razie jeszcze w ogóle ani razu nie zginąłem, nie? Jestem ogarnięty, wiem, wiem. <laughs> Ale wytrzymałem.